Uff. Jest pół do jedenastej wieczorem. Właśnie rozładowałem samochód z rzeczami. Aczkolwiek jutro też będę musiał pojechać jeszcze ostatni raz do Ustanowa. Także to był długi dzień. Ale może od początku. 1 sierpnia pada, dochodzi 6:30. Właśnie żeśmy spali pierwszą noc w nowym mieszkaniu. Jadę teraz po dziewczynki, bo przez cały weekend były u mojej mamy, żeby nam nie przeszkadzały i żeby tam się nie stresowały za bardzo. No i <laughs> się mocno stęskniłem, bo nie widziałem ich od soboty rano, czyli 2 doby. Także pędzę po nie, tylko że no też się odstawię od razu do przedszkola. No dobra. Ale przeprowadzeni. Jesteśmy przeprowadzeni. Muszę teraz pędzić do centrum, bo Gorzata sobie coś zrobiła w nogę. Znaczy ona ma takie bóle, które tam się czasami odzywają, a wczoraj się pewnie przeźwigała przy tej przeprowadzce, więc chodzić nie może. Więc muszę jechać po nią, odebrać ją od lekarza i zawieźć albo do domu, albo do pracy, nie wiem jeszcze gdzie. Ale tymczasem, o, Golf GTI. Spoko. No, tymczasem lecę.
Wyrwałem się na chwilę z pracy, żeby przerzucić kanapę. Kolega z roboty mi pomógł. Także pędzę teraz z powrotem do biura, no bo jeszcze trzeba dzisiaj popracować. Zajebiste w mieszkaniu blisko pracy jest to, znaczy dobra, inaczej. Praca nie powinna wyznaczać jakby trybu życia, w sensie nie jest wyznacznikiem tego miejsca, gdzie się powinno mieszkać, ani... No praca nie jest najważniejsza w życiu, nie? Ale to jest całkiem fajowo, jak się mieszka blisko pracy, na tyle blisko, że można pójść z buta, piechotą. Jak mieszkałem 30 km od roboty, no to sorry, nie ma bata. Ten korek, co tu jest przede mną, to jest zadziwiająco duży korek jak na tą godzinę. Ale to prawdopodobnie chodzi o godzinę W. Bo jest za 15 piąta, czyli za 15 minut cała Warszawa stanie i będą wyły syreny, które ma to upamiętniać wybuch Powstania Warszawskiego. 1 sierpnia 1944 roku. No rety, ledwo leci. Pompa jest trafiona, czy co? Czas dla ojca i córki. Idziemy do sklepu kupić mleko dla mniejszej córki, lody dla większej córki i wodę.
Co to?
Trzeba byłoby zrobić tak, że Tak, tylko wiesz co? Nie znaleźć żarówki jeszcze.
Tak?
No, wiesz, jak wyglądają żarówki?
Mhm.
Tak? Tak wyglądają żarówki. O, patrz, tu są żarówki. Pola, dobry rożek jest? Bo mój pączek jest niedobry. Nie kupujcie pączków z Auchan. Są super tanie, ale nie mają w ogóle nadzienia i w ogóle nie mają smaku, są niesłodkie. W ogóle to za pączek, który nie ma nadzienia i nie jest słodki. Z dupy. Bez sensu. Tak to wygląda. Pierdolnik po przeprowadzce. Pokój dziewczynek. Łazienka. Kuchnia.
Sypialnia, pokój dzienny.
Tutaj jest pokój dzienny, tam jest tylko sypialnia i pracownia.
Aha, sorry, tu jest tylko sypialnia i pracownia, a to jest kuchnia slash pokój dzienny. Z powrotem w Ustanowie. Przyjechałem po ostatnie rzeczy. Mam nadzieję, że się zabiorę. Co mi zostało? Pianino, resztka biurka, tu, grill. To zostaje tu, to muszę wziąć. Pierdoły tu z kuchni chyba. A, w kuchni jakieś pierdoły w szafkach, ale to spoko, upchnę gdzieś. No i tu. Generalnie ten syf, tu, tu, tu. No i koła. Koła zajmują najwięcej miejsca, zobaczymy. Ale zanim cokolwiek, siku. Okej, mam wszystko. A, jeszcze nocnik. I tamto małe gówno. Najgorzej, że grill mi się nie zmieści. Bez grilla to trochę słabo. I trochę posprzątać jeszcze muszę. Żeby nie zostawiać takiego totalnego pierdolnika. Dobra, to idę pozamiatam. No dobra, a ups. Sorry. To widać? Tak? No jest trochę mistyczne światło. Ten. Co chciałem? A, wyjeżdżam właśnie z Ustanowa. Jest 9:36 wieczorem. Mam pełen samochód staffu. Jadę do domu i muszę to jeszcze rozładować. No to do jutra.